Jeśli nie osiągasz zaplanowanych celów, to stawiam piątaka, że nie robisz trzech kroków, o których opowiem w dzisiejszym odcinku. Czy ich zrobienie zapewnia sukces? Też nie, to jest psychologia. Tutaj ilość czynników, które wpływają na różne elementy naszego życia jest tak ogromna, że byłoby to jakieś straszne spłaszczenie tematu, ale przejście przez te trzy kroki zdecydowanie zwiększa szanse na to, że zrobisz to, co zaplanowałaś. A to już dużo. Cześć, dzień dobry. Nazywam się Alicja Ostasz, jestem psycholożką i pomagam wprowadzać trwałe zmiany w życie. A to jest mój podcast SheroMind, który ma zachęcić Cię do działania i do wprowadzania tych zmian. Masz ustalony cel, jesteś gotowa do działania i tutaj właśnie robimy często błąd, bo my ustalamy cel i od razu przechodzimy do realizacji bez zastanowienia się, jakiegoś przemyślenia planu, kierowani impulsem. I tutaj puszczam oczko do wszystkich tych, którzy kupują 3-miesięczny karnet na siłownię i idą na nią raz albo dwa razy. Jak mówię o tym błędzie, to właśnie o Was mówię. Jeśli już ustaliłaś cel, to nim zaczniesz działać, warto by było przejść 3 kroki, które pomogą Ci zaplanować realizację tego celu. Jeśli masz w głowie jakiś konkretny cel, to super, a jeśli nie, to możesz albo wymyślić jakiś na szybko, a jak nie, to znowu ja będę wszystko opowiadać, wiadomo, na przykładach. I zachęcam Cię, jak będziesz jakiś cel planować, to mogą być postanowienia noworoczne, to wróć do tego odcinka i przejdź sobie krok po kroku wszystkie te elementy. Zaczynamy! Krok pierwszy, burza mózgów. Ustalając cel, często formułujemy go albo jako jakiś moment, albo stan ogólny. Co mam na myśli? Cele mówiące o momencie, o samym efekcie mogą brzmieć: chcę schudnąć 10 kilo, chcę zarobić 1 000 000 złotych, chcę zbudować dochodowy biznes, chcę przebiec maraton, chcę dostać jakąś konkretną pracę, chcę mieć dziecko, chcę wziąć ślub i tak dalej, i tak dalej. To się w pewnym momencie może wydarzyć i ja odhaczam taki cel, odhaczam to sobie na liście i już, zrobione. Nie wiadomo, co tam będzie dalej z tym celem, co tam się dalej w tym życiu wydarzy. Czy to jak już osiągnę ten cel, to wszystko olewam i zapominam, czy jakoś będę kontynuować działania związane z tym celem? Nie wiadomo, nie? Osiągam cel, koniec. Na tym się zatrzymuję. A cele o stanie ogólnym nie dotyczą konkretnego momentu, tylko bardzo ogólnej wizji jakiegoś obszaru życia. Chcę być spokojna, chcę być szczęśliwa, chcę być pewna siebie, chcę zbudować asertywność, chcę być dobrym rodzicem. Dotyczą ogólnego zjawiska. Kojarzy mi się to właśnie z tymi wszelkimi afirmacjami i książkami typu Sekret, gdzie właśnie wyobrażasz sobie siebie w tej willi z basenem i nawet nie wiadomo do końca, skąd ty masz te pieniądze, ale wizja jest taka i to, co sobie wizualizujesz, to właśnie ten dom z basenem. I ustalmy, nazwanie tak celu jako konkretnego punktu, czy jako tego ogólnego stanu jest okej.
Ale to jest taki poziom zero. Nie od tego zaczynamy dalszą pracę z celem, bo takie cele są motywujące, dobrze brzmią, są wizją, czego chcę, ale trochę za mało wiemy o samym tym celu, o tym, jak do niego dojdę, jak ja mam sprawnie i sensownie, skutecznie go realizować. Poza tym takie cele nie do końca wiemy, co oznaczają. Co znaczy dla Ciebie, że będziesz asertywna? Jak to się będzie przejawiać? Po czym poznasz, że to już się dzieje? Jak do tego dojdziesz? I w ogóle co jak już tam dojdziesz? Jak już będziesz asertywna, to co wtedy? I tu właśnie robimy pierwszy krok. Zamiast koncentrować się wyłącznie na celu, na przykład chcę schudnąć 10 kg, skupimy się na tym, co będziesz robić każdego dnia, tygodnia, żeby ten cel osiągnąć. Bo efekt schudnięcie 10 kg jest tylko rezultatem długoterminowego działania. Jest jak pomysł, chcę jechać nad morze, a plan działania jest jak odpalona nawigacja. Jasne, ja mniej więcej wiem, gdzie jest cel. Ja wiem, w którą stronę mam jechać nad morze. Sprawdziłam tam. Ale jednak zdecydowanie wolałabym wyruszyć w podróż nad morze. Po pierwsze, wiedząc w ogóle, nad jakie morze jadę. Ja mówię o Morzu Bałtyckim, że jest gdzieś tam. I gdzie dokładnie nad to morze się wybieram. A po drugie, wolę jechać z odpaloną nawigacją, niż patrząc po pierwsze na znaki drogowe, a po drugie w ogóle wierząc w moją orientację przestrzenną. Czy to znaczy, że ja bez nawigacji bym nie dojechała? Pewnie bym dojechała. Nie chciałabym tego robić bardzo i myślę, że to by nie była przyjemna podróż, ale koniec końców po jakimś bardzo długim czasie pewnie dotarłabym nad morze. Ale z odpaloną nawigacją to ja... żaden problem, po prostu jadę dokładnie tak, jak mi po kolei podpowiada nawigacja. Krok po kroku, pomalutku. A skoro już wymyśliłam tą metaforę o morzu, to trochę ją rozwinę. Bo zobacz, ja sobie myślę, że taki cel, na przykład schudnę 10 kilo, ma dużo wspólnego z takim pomysłem, że chcę dojechać nad wodę, nad jakieś morze albo ocean, a w sumie przecież wiem, że ląd jest otoczony wodą z każdej strony, więc w którą stronę nie pójdę, to dojdę nad wodę. I mówię, okej, to idę i ruszam. I trochę wierzę w swoją intuicję, trochę patrzę na różne znaki, trochę słucham tego, co w internecie mówią ludzie. Tu pani mówi, że szła cały czas w stronę wschodzącego słońca, to idę tam. Później słyszę, że ktoś mówi, że szedł w stronę, nie wiem, tą, w której rośnie mech na drzewach i idę tamtędy. I najpierw ćwiczę, potem piję soki, potem przechodzę na keto, potem trzymam się w oknach żywieniowych, potem jem dużo warzyw, a przypominam sobie, że w ogóle miałam ćwiczyć. I w sumie okazuje się, że się kręcę w koło na niezbyt wielkim terenie, bo cały czas zmieniam kierunek.
I ja nie dojdę nigdy nad wodę. I znowu wszyscy wiemy, że żeby schudnąć, to musisz być na ujemnym bilansie energetycznym. Tyle. I jest więcej niż jeden sposób, żeby to zrobić. Tak samo jak są różne drogi nad morze. Ale jak nie wybierzesz, nie zaplanujesz, nie przemyślisz, nie dostosujesz do siebie, do swoich możliwości, no to wyjdzie z tego dupa, a nie wycieczka nad morze. Jak zrobić ten pierwszy krok? Jeśli cel jest punktem, na przykład zarobić 1 000 000 złotych czy przebiec maraton, to pytanie będzie brzmiało, jak do tego dojdę? Jakie działania muszę podjąć, żeby tam dojść? Co muszę zrobić, żeby osiągnąć ten cel? Jeśli Twój cel jest o jakimś właśnie ogólnym stanie, chcę czuć się spełniona w pracy, chcę mieć dobry związek, to odpowiedz sobie na pytanie, co to dla mnie oznacza? Po czym poznam, że ten cel jest realizowany, zrealizowany, jak będę się zachowywać, co będę robić, co będzie dla mnie potwierdzeniem tego, że realizuję czy zrealizowałam ten cel. I już podaję Ci przykład. Jeśli Twoim celem jest to, że chcę być lepszym rodzicem, chciałabym być lepszym rodzicem, to mogę sobie wypisać, co to dla mnie oznacza. No, codziennie chciałabym spędzać 30 minut na uważnej zabawie z dziećmi. Chciałabym zmniejszyć ilość służbowych i takich kontrolujących komunikatów, a zwiększyć ilość tych wspierających, zainteresowanych, takich ciekawych komunikatów. Chciałabym słuchać uważnie, co dziecko mówi. Chciałabym spędzać wspólnie jeden dzień w tygodniu na robieniu czegoś fajnego, ciekawego. Chciałabym czytać książki parentingowe, chciałabym dbać o swój rozwój, o swoje potrzeby i tak dalej. I ten pierwszy krok nazwałam burza mózgów, bo masz w niej wypisać wszystko, co przychodzi Ci do głowy. Jeśli masz taki cel punktowy, jak na przykład nauka języka japońskiego, to znowu zapisujesz konkretne kroki, co mnie do tego doprowadzi. Zakup podręcznika, słuchanie podcastów, oglądanie lekcji na YouTubie, znalezienie korepetytora, nauka słówek, gramatyki, lekcje japońskiego z nauczycielem, oglądanie seriali po japońsku i tak dalej. I znowu wszystko, co przychodzi Ci do głowy. I my jesteśmy na etapie burzy mózgów, a nie konkretnego planu. Więc jeśli nie wiesz, jak dokładnie coś zrobisz, zapisuj wszystko, co wymyślisz. Im więcej elementów wypiszesz, im dokładniej się przyjrzysz temu zagadnieniu, tym lepiej. I jak już wszystko wypiszesz, to możesz zaznaczyć te elementy, które myślisz, że są najważniejsze, które najbardziej pasują do Ciebie, Twojej sytuacji, możliwości i które przy okazji dość prosto będzie wprowadzić. Na przykład, jeśli chcesz się nauczyć japońskiego, to może zapisanie się na korepetycję wiesz, że w tym momencie jest niemożliwe, bo nie masz na to teraz czasu. Więc nie zaznaczasz tego, tylko wybierasz inne punkty, które wydają Ci się możliwe do osiągnięcia. I jak już zaznaczysz, to przechodzimy dalej. A krok drugi to podziel zadania na małe kroki.
Podzieliłyśmy ogólny cel na konkretne bloki zadań, na przykład nauka słówek. I teraz, jak już mam rozpisane, co tak naprawdę ten cel oznacza, z czego się składa, z jakich zadań się składa, to ustalmy, jak najspokojniej, najbardziej bezboleśnie możesz to zrobić. I teraz podzielimy każde z tych zadań na najdrobniejszy możliwy krok. Takie tyci elementy, z których dane zadanie się składa. Zadanie, które wypisaliśmy w kroku pierwszym, są jak przeczytanie książki. W kroku drugim dzielimy to zadanie, to przeczytanie książki na mikrokroki, czyli na przykład przeczytanie jednej strony dziennie na przykład. Weźmy temat bycia lepszym rodzicem. Tam wymieniłyśmy dużo punktów, ty wybrałaś jakieś 3, od których zaczniesz. I teraz zadaj sobie pytanie, jaki jest najdrobniejszy krok, który mogę zrobić w każdym z tych zadań. Na przykład jak jest zadanie pół godziny dziennie na uważnej zabawie, to jeśli dotychczas w ogóle nie spędzałeś czasu z dzieckiem, to pół godziny to jest nagle bardzo dużo. Może najdrobniejszym elementem byłoby spędzenie z dzieckiem 5 minut dziennie na zabawie, 2 minut, minuty dziennie. I potem ten czas będziemy systematycznie wydłużać. Jeśli masz starsze dziecko i zauważyłaś, że prawie nie gadacie, to nie zaczynaj nagle od godzinnej rozmowy, bo ty się zmęczysz, dziecko się zmęczy i zrobicie to raz i nigdy więcej. Ale może najdrobniejszym krokiem będzie zadanie pytania po szkole, jak się masz? Jak ci minął dzień? Czyli w tym punkcie odpowiadasz na pytanie, jaka byłaby najdrobniejsza rzecz, którą mogłabym robić, aby realizować ten cel. I jak będziesz dzieliła te bloki zadań na mikrokroki, na takie malutkie kroczki, to musisz pomyśleć, jak to zrobić najsensowniej, najlepiej dla Ciebie. Jeśli chcesz się nauczyć języka, to przy nauce słownictwa można pisać jedno słówko dziennie, ale jeśli nie chcesz się na przykład uczyć codziennie, no to możesz zapisać 3 słówka tygodniowo. Tylko pamiętaj, że to jest najdrobniejszy kroczek. To nie jest taki plan optymalny czy maksimum w ogóle. To jest taki plan minimum, minimum, najmniejszy. Zaczynamy od czegoś bardzo malutkiego, nie? A później będziemy to rozszerzać. I dlaczego tak robimy? Jak do mnie przychodzą ludzie z jakimś celem do zrealizowania i ja pytam, czemu dotychczas nie próbowali, to albo słyszę, że próbowali, ale za dużo czasu to zajmowało, albo było za trudne, logistycznie zbyt męczące, albo mówią, że nie próbowali, bo w ogóle myślenie o tym, że ile to jest rzeczy, to rezygnowali, nim zaczęli. I jak mówią na przykład, że chcą być lepszymi rodzicami i mówią, że nie mają czasu siedzieć z dzieckiem, to ja się pytam, nawet minuty w ciągu dnia? No i oni mówią, nie, no minutę to by znaleźli. No i sorry, ale jeżeli nie jesteś w hipertrudnej sytuacji życiowej, jeśli nie jesteś na skraju bankructwa, nie wiem, nie masz jakiejś przewlekłej choroby, czy nie żyjesz w jakimś innym dramacie, i nie masz minuty dziennie dla swojego dziecka, no to może warto by było się chwilę nad tym zastanowić. Nie? I większość z nas ma minutę dziennie dla swojego dziecka. Tylko z racji tego, że nam się kojarzy czas z dzieckiem jako jakaś taka długa wspólna aktywność, to okazuje się, że rzadko kiedy mamy czas. No i jakoś później rośniemy, żyjemy w takich rodzinach, gdzie rodzice żyją osobno, dzieci żyją osobno i w ogóle prawie ze sobą nie rozmawiamy. Jak ktoś chce schudnąć i nic z tym nie robi, no to znowu słyszę, a bo to trzeba ćwiczyć, zdrowo jeść i tak dalej, a ja nie mam kiedy, zaraz zapominam, spada mi motywacja, odpuszczam, więc bez sensu w ogóle jest próbować, a da, da, da. A jakbyśmy to rozbiły na najdrobniejszy krok i by się okazało, że najdrobniejszym krokiem by było dołożenie jednego warzywa w ciągu dnia, nie wiem, do śniadania, że najdrobniejszy krok to by było zrobić 10 pajacyków, czy nie wiem, przejść 5 razy z jednego końca domu do drugiego końca domu. No to każdy ma na to czas. Ale my myślimy o dużych rzeczach, a one brzmią strasznie, męcząco, więc odpuszczamy. Czasem nim zaczniemy, a czasem jak już zaczniemy, to bardzo szybko odpuszczamy. I każdy cel, jaki masz, składa się z kroków, z zadań, które musisz zrobić, wykonać. Niektóre robisz działając, a niektóre robisz w swojej głowie. Na przykład nauczyć się stawiać granice. Jasne, można zacząć od tego, że próbuję stawiać granice szefowej. To będzie bardzo trudne, męczące i wymagające, ale bardzo proszę. Ale mogę też spróbować zrobić od najdrobniejszego kroczku. I myślę sobie, że najdrobniejszym krokiem przy stawianiu granic to byłoby w ogóle zauważanie, jakoś odhaczanie tego w głowie, kiedy ja czuję, że ktoś przekracza moje granice. I tyle. I pierwszy krok to jest tylko zauważanie, kiedy to się dzieje. I to nie brzmi niemożliwe do zrobienia. I dopiero później się robi kolejne rzeczy z tym, jak ja już w głowie pozauważam i wiem, kiedy to się dzieje. Czyli okej, podsumujmy. Na razie tak. Krok pierwszy, bierzesz cel i sprawdzasz, co on w ogóle oznacza, jak do niego dojdziesz, z jakimi działaniami jest związany. I krok drugi, dzielisz te działania na najdrobniejsze kroczki, takie tyci maluteńkie. A krok trzeci to planowanie działania. Podzieliłyśmy zadania na mikrokroki. I teraz zastanówmy się, od czego chcesz zacząć. I nie wybieramy po jednym mikrokroku z każdego bloku zadań, tylko bierzemy jedno mikrozadanie, jeden mikrokrok na początek. I pomyśl, kiedy będziesz ten pierwszy krok, który wybrałaś, wykonywać. I nie odpowiedź, a jakoś tam w ciągu dnia albo o jakoś wieczorem, nie wystarczy. Kiedy dokładnie? Może to być konkretna godzina albo jakiś konkretny moment. Na przykład jeśli zaczynasz od dołożenia jednego warzywa w ciągu dnia, no to kiedy? Do śniadania, do obiadu, jako przekąska, wieczorem o 19, o 15, o 13? Jeśli chcesz się nauczyć jakiegoś języka i uznałaś, że najmniejszy krok to będzie uczenie się jednego słówka dziennie, no to kiedy będziesz się tego słówka uczyć? Przy porannym myciu zębów, w drodze do pracy, przed snem, o 17. I w tym kroku przydałby nam się kalendarz, bo chciałabym, żebyśmy zrobiły tutaj jeszcze dwie rzeczy.
Jedna, jeśli wprowadzasz jakiś mikrokrok, to po tygodniu sprawdź, jak ci idzie, bo może się okazać, że moment, który wybrałaś, wcale nie jest dobry. Na przykład umówiłaś się ze sobą, że będziesz się uczyć jednego słówka dziennie rano przy myciu zębów. Ale się zorientujesz po jakimś czasie, że już jesteś tak wkręcona w pracę, już tak twoje myśli idą do tego, co musisz zrobić i tak dalej, że bardzo trudno jest się uczyć wtedy jednego słówka i wtedy po tygodniu spróbuj w innym terminie. Wybierz znowu, czy to będzie przed snem, w drodze do pracy i tak dalej. Robisz tak samo, czyli ustalasz ze sobą, kiedy konkretnie ty będziesz to robić. I znowu tydzień próbujesz i sprawdzasz, czy to było ok, czy to był dobry moment, czy łatwo ci to się wprowadziło, czy jednak jest tam jakiś zgrzyt, w czymś ci to przeszkadza. I to będzie jedna rzecz i robimy ją za każdym razem, gdy rozbudowujemy albo dokładamy nowy krok do tego osiągania celu. A druga rzecz, zaplanuj, po jakim czasie będziesz rozszerzać te mikrokroki. Na przykład dołożyłaś jedno warzywo do śniadania i po 2 tygodniach dobrze ci idzie, już się przyzwyczaiłaś do tego, no to dokładasz, że na przykład będziesz jeszcze dodatkowo jadła sałatkę do obiadu. Albo dokładasz coś innego. Na przykład to, że przed prysznicem wieczornym zrobisz 10 pajacyków. Możesz albo rozbudować ten mikrokrok, od którego zaczęłaś, albo dołożyć mikrokrok z innego bloku zadań. Jeśli Twoim celem jest to, że chcesz się nauczyć stawiać granice, to wypisałaś tam takie zadanie jak uczenie się, gdzie w ogóle mam granice. I jak rozbiłaś to na najdrobniejszy krok, no to na przykład pierwszy wyszedł Ci taki, że wyłapywanie, gdy robię się podirytowana, zdenerwowana. I wtedy po tygodniu możesz dodać na przykład, że jak już wyłapię to, że się robię podirytowana, to będę to zapisywać na telefonie. Czyli to rozbudowałyśmy ten mikrokrok o dodatkowy element. A po następnym tygodniu czy po miesiącu możesz dołożyć następny element, czyli wieczorem zastanawiam się, dlaczego dana sytuacja mnie zdenerwowała. Co się takiego tam wydarzyło, co to była za granica, którą ktoś przekroczył, albo jaka jakoś moja potrzeba niezaspokojona, że ja poczułam złość czy irytację. I jeśli jak ja o tym mówię, to masz poczucie, że o matko, takie drobiazgi, to nigdy nic się nie zmienią i to w ogóle szkoda czasu, to pomyśl sobie, że jakbyś zaczęła takie drobiazgi pomału wprowadzać na początku 2024 roku, to ile przez ten rok już by się zmieniło? Mamy listopad, koniec listopada. I ja wiem, i ja rozumiem, że fajnie jest robić tak rzeczy naraz, takie wielkie, po prostu wjeżdżać z buta. Tylko ilość czasu i motywacji potrzebna do tego jest tak duża, że mało kto trwa długo w takich działaniach. Dlatego siłownie są pełne na początku stycznia, a puste w połowie marca. No już się wszystkim odechciało chodzić na siłownię. Chodzenie na siłownię w ogóle wymaga dużo czasu i wysiłku. I oczywiście może tak być, że to chodzenie na siłownię Ci pomoże, tylko to będzie trudne. A po co robić trudniej, jak można trochę łatwiej? I malutkie kroczki. Jeden tydzień 10 pajacyków, po tygodniu 10 pajacyków i 5 przysiadów. I później znowu coś dokładam, dokładam, dokładam.
I one się sumują, te drobiazgi, i wychodzi z tego duża zmiana. I zobacz, te malutkie kroki mogą sprawiać, że ciebie aż będzie ciągnąć, żeby przejść dalej. Że chciałabyś robić więcej, że aż masz taki niedosyt. I tak ma być. Czuj niedosyt. To podzielenie zadania na drobne kroki ma jeszcze jedną ważną funkcję. Gdy już będziesz bardziej zaawansowana w tym dochodzeniu do swojego celu i te czynności będą zajmować więcej czasu, no na przykład będziesz codziennie ćwiczyć 30 minut, a na przykład trafi ci się intensywny okres w pracy, albo będziesz chora, albo dzieci będą chore, cokolwiek, co może sprawić, że byś przestała robić to, co robisz, to wtedy możesz zawsze wrócić do tego planu minimum. Czyli na przykład przejść 2 razy cały dom. Nie? Jak jesteś chora, to w ogóle nic nie musisz robić. No ale na przykład masz intensywny okres w pracy i robisz 7 kroków w ciągu dnia, bo siedzisz od rana do nocy przy komputerze, to wieczorem jak wstaniesz, to może się chociaż przejdziesz wokół domu ze 3 razy. Czy to będzie to samo, co półgodzinny wysiłek fizyczny? Nie. Ale to już też jest jakiś dobry nawyk, który ja wprowadzam w moje życie. I mam poczucie, że coś robiłam, a nie, że a dobra, to już po ptakach, to już minęło. Tak samo jeśli, wiesz, nie masz akurat dzisiaj siły na stawianie granic, a już doszłaś do tego etapu, że zaczynasz mówić ludziom, że ej, to mi się nie podoba, to jest moja granica, to może jak masz gorszy dzień, to tego nie powiesz, ale sobie przypomnij, że ten najdrobniejszy krok to jest w ogóle zauważyć w głowie, że jakaś granica jest przekroczona. I to zrobisz. Sobie powiesz, a dobra, tutaj mi było nieprzyjemnie, bo ktoś przekroczył moją granicę. Ja nic w tej sytuacji nie zrobiłam, z tym nic nie powiedziałam, bo nie zawsze muszę mówić, ale w ogóle zauważyłam to, że to już jest dobry, dobry nawyk. 3 kroki. Krok 0, ustalasz cel. Krok pierwszy, zastanawiasz się, co dokładnie ten cel oznacza, z czego będzie się składać, jak go zrealizujesz. Krok drugi, dzielisz zadania na najdrobniejsze elementy. I krok trzeci, planujesz kolejność wprowadzenia tych mikrodziałań. I tu mała podpowiedź. Dziś jak nagrywam ten podcast, to 815 dzień robię codziennie Duolingo. To jest taka aplikacja do nauki języków. I powiem Ci szczerze, gdyby nie to, że szkoda mi tych 800 dni, to bym już dawno odpuściła i bym już dawno przestała to robić. A zaczęło mi być szkoda odpuszczać, jak byłam na 50. dniu. Bo to już dla mnie było dużo, że 50 dni coś robię codziennie, wow. I to jest dowód anegdotyczny, ale prawda jest taka, że odhaczanie, liczenie, robienie tabelek nawyków, sumowanie tego dobrze się sprawdza i działa na nas motywująco, zachęcająco. Ale w tej aplikacji jest jeszcze jeden ciekawy element, to jest taka funkcja zamrożenia, że czasami jak nie zrobię danego dnia zadania, to mogę wykorzystać właśnie takie zamrożenie i ten wynik mi się nie zeruje, tylko ja idę dalej. I Ty zrób tak samo. Odhaczaj sobie dni ze świadomością, że na pewno kiedyś nie zrobisz, zapomnisz, coś ci wypadnie.
I to wykorzystaj sobie wtedy swoje zamrożenie i nie licz, że jesteś, o, znowu 0 dni. Nie, no licz, że tych dni już jest bardzo dużo. To będzie motywujące. Nie rezygnuj, nie odpuszczaj. Gdybym w 600 dniu zapomniała zrobić tą aplikację i ten wynik by mi się wyzerował, to ja bym już do tego nie wróciła, żebym powiedziała, o Boże, 600 dni straciłam, to teraz nim do tego znowu dojdę, to o Boże, prawie 2 lata. To kiedy mi to minie? Więc jak ty 20 dni nie jesz słodyczy i jednego dnia zjesz kostkę czekolady, to nie mów, ach dobra, no i teraz od zera muszę liczyć. Nie, no trudno, no tak się zdarzyło, jutro będzie 21 dzień, kiedy starasz się nie jeść. No i trzymaj się tego, no to nie jest zaproszenie do tego, żeby odpuszczać, tylko żeby czasem poklepać się po głowie, że nie wyszło i wrócić do robienia dalej swojej roboty. Dobra, zbliża się nowy rok. Ja wiem, że my lubimy zaczynać od 1 stycznia, od pełnego miesiąca, od pełnej godziny, więc jeśli planujesz jakiś cel, jeśli zamierzasz coś zmienić w swoim życiu od 1 stycznia, albo może od jutra, albo może od dzisiaj, szaleństwo, to zachęcam Cię do tego, żebyś zrobiła te 3 kroki na kartce. Najlepiej na kartce, w głowie będzie dosyć trudno. I tak, może przy noworocznej rozmowie, przy kawie, te małe kroki to nie będzie najbardziej ekscytujące, zachwycający i szalony w ogóle pomysł na postanowienie noworoczne, ale pogadamy pod koniec 2025 roku, komu lepiej wyszło realizowanie celów. Czy tym, którzy się rzucają naraz i próbują wszystko zrobić od razu, czy tym, którzy dzielą na mikrokroki, które wydają się jakimiś tyci zmianami, a robią robotę. Także do usłyszenia, powodzenia i koniec mojego gadania to początek Twojego działania. Buziaki!